Dziękuję bardzo, panie marszałku. Panie, panowie senatorowie, no po tak znakomitym wystąpieniu trudno mi zanudzać państwa liczbami, ale chyba będę musiał, bo jednak rozmawiając o budżecie i w jakimś sensie dokumentując tezy mojego przedmówcy, te liczby powinny tutaj wybrzmieć na tej sali. No więc przede wszystkim chyba pierwszą cechą, jaką trzeba powiedzieć, znaleźć w tym budżecie, to to, że ten budżet jest fikcyjny. Pan minister powiedział nam w trakcie tej debaty, że on przewiduje konieczność nowelizacji tego budżetu, że nie obawia się tej nowelizacji. Czyli tak naprawdę podchodzimy sobie bardzo lekko do pewnego preliminarza, który ministerstwo musi przygotować, żeby usatysfakcjonować wymogi konstytucyjne. Bo pewnie jakby nie było tego wymogu, to byśmy dowiedzieli się od ministra Rostowskiego, że będzie dobrze i żebyśmy się nie martwili, a on znajdzie pieniądze na wszystko, co trzeba. A powie nam jednocześnie, co jest potrzebne, bo przecież on jest od tego, żeby decydować. Takie podejście do konstruowania budżetu pozbawia faktycznie parlament możliwości kontroli nad działaniami budżetowymi rządu. Ta polityka realizowana przez rząd staje się wyłącznie autorstwem tego rządu. Ten parlament przy takim sposobie konstruowania budżetu i przy przyzwoleniu większości koalicyjnej do takiego właśnie myślenia o budżecie, ten parlament staje się wyłącznie klakierami rządu. Nie decyduje o polityce państwa, nie ustala priorytetów dla tego. To, że brak priorytetów w tym budżecie widać z tej debaty. Także ten budżet jest po prostu kopią poprzednich budżetów z poprzednich lat i tak naprawdę on wcale nie jest ani gorszy, ani lepszy. On jest dokładnie tak samo zły jak budżety z poprzednich lat. Ponieważ on nie zakłada żadnej zmiany istotnej, nie przynosi niczego nowego, jest wyłącznie powtórzeniem przygotowanym przez leniwych urzędników, którzy robią budżet według pewnego szymela. Ale to wynika z przyzwolenia większości rządowej na rozleniwienie rządu. No i wreszcie ten optymizm, którym tryska pan minister Rostowski. No pan minister Rostowski jest chyba osamotniony w tym optymizmie. Rada Polityki Pieniężnej, Międzynarodowy Fundusz Walutowy, Komisja Europejska. Nikt nie dowierza temu optymizmowi, nikt nie wierzy w tak wysoki wskaźnik P K B. A tym samym przecież nie wierzy też w te przyrosty zbioru podatków, które są zaplanowane w tym budżecie. Więc minister jest osamotniony w tym optymizmie. Ja muszę powiedzieć, że tak naprawdę pan minister chyba nie wrócił jeszcze z tej zielonej wyspy. Nie wrócił z tej krainy Nibylandii, w której pewnie przebywał kilka lat. I muszę powiedzieć, że, że mnie przeraża ten optymizm pana ministra Rostowskiego. No bo jakże nie można się przestraszyć, kiedy projektuje się w sytuacji takiego niewykonania budżetu w roku dwa tysiące dwunastym. Przepytaliśmy w trakcie tej debaty, usłyszeliśmy, jakie to są liczby. Mój przedmówca wspomniał o tym, że jest to porównywalne z dziurą Bałca, że mamy taką sytuację finansów. No, pan minister przewiduje wzrost podatków z P I T o sześć przecinek dwa procent, C I T wzrośnie o jedenaście przecinek trzy procent, tak jakbyśmy nie zauważyli upadających przedsiębiorstw. V A T wzrośnie o cztery procent. Nastąpi stabilizacja bezrobocia na poziomie trzynastu procent. No i czy to nie jest Nibylandia? Jeżeli takie wskaźniki są wpisane w tym budżecie? Ja mam pytanie, które powinno, na które powinien minister finansów odpowiadać. A jaki jest scenariusz awaryjny? A co się wydarzy, jeśli pan minister jako osamotniony optymista okaże się, że obstawił nie te numerki w tej gonitwie? Obstawił nie te numerki i nie wyszły te numerki w tej gonitwie, bo koń jaki jest, to każdy widzi. Wreszcie ten budżet jest budżetem na koszt przyszłych pokoleń. Potrzeby pożyczkowe netto w roku dwa tysiące trzynastym to czterdzieści pięć przecinek siedem miliarda złotych. W tamtym roku to było trzydzieści siedem przecinek dziewięć, czyli wzrost tych potrzeb pożyczkowych netto o siedem przecinek osiem miliarda złotych. Tyle trzeba dopożyczyć więcej, żeby ten budżet się dopiął.
W dwa tysiące trzynastym roku trzeba będzie pożyczyć sto czterdzieści pięć miliardów długów złotych, przepraszam, sto czterdzieści pięć miliardów złotych na spłatę długów zapadających w tym roku. Pan minister w swoim wystąpieniu mówił o tym, że tak naprawdę to ratunkiem dla jego budżetu było to rozluźnienie ilościowe tak zwane, które zastosował Europejski Bank Centralny. To, że można było znaleźć pieniądze, których nagle okazało się, że jest dużo na rynku. Że poszukują banki możliwości zainwestowania środków, które Europejski Bank Centralny dostarczył im bardzo tanio. No jeżeli nasza, nasze projekcje budżetowe i nasza przyszłość oparta jest na tym, czy Europejski Bank Centralny wypuści jeszcze więcej pieniądza, czy dalej będzie kontynuowana ta polityka rozluźnienia ilościowego, czyli tak naprawdę wpuszczania gorącego pieniądza na rynek. Jeśli od tego jest uzależniona przyszłość budżetowa naszego kraju, to znaczy, że my bardzo ryzykowny budżet przyjmujemy. O pięć przecinek siedem procent wzrasta koszt, koszt obsługi zadłużenia zagranicznego. Moi przedmówcy mówili, że to zadłużenie to sześćdziesiąt tysięcy złotych na każdego pracującego Polaka, odsetki na każdego Polaka tysiąc sto sześćdziesiąt jeden złotych. No, ta skala zadłużenia to jest nieporównywalna z tym, co do tej pory w Polsce mieliśmy. Długi Edwarda Gierka, większość tych długów spłaciliśmy w październiku tego roku. Te długi, które powstały w wyniku działalności ministra Rostowskiego i polityki tego rządu, będziemy pewnie spłacać przez trzy pokolenia. I dlatego mówię o tym, że jest to budżet na koszt przyszłych pokoleń. Wreszcie wzrost obciążeń podatkowych. No to tanie państwo pokazuje swoją prawdziwą twarz właśnie w tym budżecie.
No dobra, oczywiście, nie ma problemu.
W dwa tysiące trzynastym roku obciążenie dla obywatela na rzecz państwa wyniesie średnio siedem tysięcy złotych. Rok temu, w dwa tysiące dwunastym, to było sześć przecinek sześć tysiąca złotych, a w dwa tysiące jedenastym sześć przecinek cztery tysiąca złotych. Co roku rośnie. Co roku rośnie. Co roku Polacy coraz wyższe podatki płacą i coraz mniej za te podatki dostają. I coraz mniej za te podatki dostają, ponieważ ograniczane są świadczenia, które państwo daje swoim obywatelom.
Mniejsze zasiłki, zamrożone płace budżetówki, likwidacje sądów, komisariatów, sytuacja szpitali, ograniczenie dostępu do leków. Płacimy coraz wyższe podatki, dostajemy coraz mniej. Czy to jest właściwa konstrukcja? Czy to jest właściwa polityka państwa? Wreszcie czwarta rzecz. Pogorszenie sytuacji polskich rodzin. Na osiemdziesiąt procent dochodów budżetu państwa pochodzi od gospodarstw domowych. A od dwa tysiące siódmego roku, od kiedy rządzi P O P S L, bezrobocie stale rośnie. Dwa miliony ludzi wyjechało, dwa miliony bezrobotnych, półtora miliona na umowach śmieciowych. Ministerstwo nie widzi związku pomiędzy tymi liczbami a dochodami budżetu. Raport, niedawno opublikowany raport Narodowego Banku Polskiego wskazuje na spadek dochodów rodzin o dwa procent w ostatnim roku. Przejadane są oszczędności. W dwa tysiące dwunastym roku po raz pierwszy oszczędności Polaków zmalały o trzysta milionów złotych. Dotychczas tylko przyrastały.
Panie senatorze, proszę zmierzać do konkluzji. Tak.
Ostatnie. Wreszcie ten budżet nie inwestuje w przyszłość. Wydatki budżetowe rosną o jeden przecinek jeden procent przy projektowanej inflacji dwa przecinek siedem procent. No to przecież oznacza realny spadek wydatków. Nakłady na szkolnictwo wyższe rosną jeden przecinek jeden procent, na naukę jeden przecinek trzy procent. To jest realny spadek dochodów. Ten budżet, proszę Państwa, nie ma swoich priorytetów. Nie istnieje plan, jaki miałby ten budżet realizować. Nie wiadomo, po co jest ten budżet. A przecież nie chodzi o to, kto za co zapłaci, ale przede wszystkim chodzi o to, jaki kraj zostawiamy naszym dzieciom i wnukom. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.